Hello and welcome.
Dzień dobry. Chciałbym zaprezentować nową akumulatorową latarkę czołówkę o mocy do czterystu pięćdziesięciu lumenów.
Introducing a new internal rechargeable headlamp with up to four hundred fifty lumens output.
Pierwsze tego typu rozwiązanie w ofercie oświetlenia osobistego firmy Milwaukee, ponieważ latarka posiada wbudowany akumulator litowy z możliwością ładowania bezpośrednio z portu U S B.
This will be a first for Milwaukee's personal light range, as this light has an internal rechargeable lithium battery which can be directly charged through the U S B port. The benefits of this new design is its versatility, meaning all our pro trades can use it, from those in the mechanical industry all the way up to general construction end users.
Zaletą nowego produktu jest jego wszechstronność, co oznacza, że mogą z niego korzystać profesjonaliści ze wszystkich naszych kluczowych branż, począwszy od sektora mechanicznego aż po sektor budownictwa.
The internal rechargeable headlamp with four hundred fifty lumens is a compact headlamp.
Akumulatorowa latarka czołówka o mocy czterystu pięćdziesięciu lumenów to rozwiązanie kompaktowe.
Weighing in at only a hundred fifty grams, it will be one of the lightest headlamps on the market.
Waży zaledwie sto pięćdziesiąt gramów i jest jedną z najlżejszych czołówek na rynku.
We've also added in a unique feature on this headlamp.
Wyposażona jest również w unikalną funkcję. Głowicę latarki można zdjąć z podstawy i dzięki wbudowanemu magnesowi przymocować do każdej metalowej powierzchni, co pozwala na jej łatwe przechowywanie i stosowanie bez użycia rąk.
The light head is detachable from its base and has a magnetic feature enabling it to be attached to any metal surface for hands-free use and storage.
Dzięki zastosowaniu wewnętrznego ogniwa litowego skonstruowaliśmy kompaktową czołówkę, która mimo niewielkich wymiarów zapewnia doskonałą wydajność i długi czas pracy.
Utilizing an internal lithium battery cell, we've been able to create a small and compact headlamp that still has incredible performance and runtime. With a five mode settings option incorporating hybrid, spot, and flood mode, the end user can expect excellent runtime from this headlamp.
Możliwość korzystania z pięciu trybów działania, w tym hybrydowego, punktowego i szerokokątnego, przekłada się na wyjątkowo długi czas pracy.
At the highest output of four hundred fifty lumens, expected runtime is up to two point five hours and right up to fourteen hours at the lowest output of fifty lumens.
Przy najwyższej mocy czterystu pięćdziesięciu lumenów przewidywany czas pracy wynosi do dwóch i pół godziny, a przy najniższej mocy pięćdziesięciu lumenów do czternastu godzin.
With a drop rating of up to two meters and an I P rating of fifty-four, the internal rechargeable headlamp is designed to survive the high demands of the job site.
Latarka jest odporna na upadek z wysokości do dwóch metrów i ma stopień ochrony I P pięćdziesiąt cztery. Doskonale sprawdzi się zatem nawet w wymagającym miejscu pracy.
So, thank you for listening, and I hope you enjoy the rest of your time in the hub.
Dziękuję za uwagę. Życzę miłego korzystania z portalu Milwaukee Hub.